W momencie, kiedy na kąpielisku widzimy czerwoną flagę, informuje nas ona o tym, że nie możemy się kąpać na kąpielisku, ale również poza jego strefami. Jeśli mamy czerwoną flagę, ratownicy decydują, że są warunki niebezpieczne, które zagrażają naszemu zdrowiu i życiu i obowiązują one nie tylko w granicach kąpieliska, ale również na plażach niestrzeżonych. Nie zawsze warunki, którym efektem jest czerwona flaga, są widoczne. Czasem są to na przykład prądy wsteczne, których nie widzimy, a które jesteśmy w stanie poczuć dopiero po wejściu do wody. Powodują one wciąganie na przykład dzieci często w głąb wody. W momencie, kiedy ratownicy udzielają pomocy, nalegam, żeby nie nagrywać, nie utrudniać takiej akcji. Sugerowałabym umożliwienie ratownikom szybkiej ewakuacji. To jest najlepsza pomoc, jaką możemy otrzymać od turystów. Stąd tutaj duża nasza prośba i apel o to, aby zostawić ratownikom przestrzeń na szybkie dotarcie do poszkodowanych.